Siemanko, siemanko. Na tym filmiku pokażę Wam dziesięć najlepszych kart, jakie możemy wykorzystać w ewolucji środkowy obrońca Centurionów. Jest to darmowa ewolucja, a w dodatku meczy, które musimy zagrać, jest bardzo mało. W sumie osiem meczy musimy rozegrać, aby zupgrade'ować na maksa daną kartę. Ewolucja jest dosyć specyficzna, ponieważ tutaj oprócz zwykłych upgrade'ów, czyli upgrade do tempa, do obrony, mamy też upgrade do driblingu i do podań. Bardzo dużo właśnie jest tego upgrade'u do podań, zwłaszcza że na koniec dostajemy również podania na dobieg, czyli styl gry i również podania górą. Także te dwa style gry do podań są moim zdaniem również przydatne dla obrońców, zwłaszcza podczas pressingu przeciwnika. W ten sposób łatwiej możemy dograć dokładną piłkę właśnie do naszego zawodnika, nie tracąc jej bądź nie wybijając jej gdzieś w ogóle na oślep. Dlatego te podania również przy obrońcach też są istotne, dlatego warto, myślę, to ulepszenie sobie zrobić, zwłaszcza że mówię, osiem meczy do rozegrania to nie jest wcale dużo, a naprawdę kilka fajnych kart możemy sobie ulepszyć i dodać do pierwszego składu, ale zanim o kartach, krótkie słowo od sponsora naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do E A F C dwadzieścia cztery w szybki i bezpieczny sposób, U siedem buy kropka com to najlepsze miejsce w internecie. Monety otrzymacie już dziesięć minut od zamówienia. Pamiętajcie, aby wpisać kod KLIP, aby otrzymać sześć procent zniżki. Link w opisie. A więc pierwsza karta na liście to Nacho Fernandez, czyli zawodnik Realu Madryt. Co tu dużo mówić, bardzo łatwy do połączenia. Po upgrade'zie będzie miał siedemdziesiąt siedem tempa, siedemdziesiąt dziewięć podań, osiemdziesiąt pięć defensywy i osiemdziesiąt trzy fizyczności. W dodatku ma cztery gwiazdki słabszej nogi, co też przy obrońcach rzadko się zdarza, dlatego pod tym względem myślę, że Nacho, poza tym, że jest bardzo łatwo go zlinkować, to będzie się wyróżniał, dlatego myślę, że warto go umieścić właśnie na tej liście. Drugi zawodnik z Hiszpanii, tutaj właśnie z drugiej strony Madrytu, czyli Atletico Madryt, Mario Hermoso, po upgrade'zie siedemdziesiąt siedem tempa, osiemdziesiąt pięć defensywy, osiemdziesiąt dwa fizyczność. Wiadomo, tutaj linki do Atletico Madryt, czyli do Llorente, czy do Depaya, jeżeli go robicie w innym ulepszeniu. Tutaj pod tym względem również Mario Hermoso będzie fajnie się sprawował. Nawet jego złota karta na samym początku gry była również grywalna, a po upgrade'zie będzie po prostu jeszcze lepszy. Joško Gvardiol, zawodnik Manchesteru City, to trzecia pozycja, chociaż moim zdaniem jest on akurat najlepszą opcją, jeżeli chodzi o wszystkie karty, jakie dzisiaj mamy do wyboru właśnie w tym, w tym ulepszeniu. Po upgrade'zie będzie miał osiemdziesiąt tempa, osiemdziesiąt pięć defensywy, osiemdziesiąt sześć fizyczności. Linki może, jeżeli chodzi o samą narodowość, nie będą najlepsze, aczkolwiek Manchester City ma tylu zawodników, których można umieścić w składzie, że, że na pewno nie będzie jakiegoś wielkiego problemu z połączeniem właśnie Gvardiola, a same statystyki robią naprawdę duże wrażenie. Do tego cztery gwiazdki słabszej nogi, co też będzie dodatkowym atutem. Czwarty zawodnik na liście to Facundo Medina. Jest to zawodnik z Argentyny, z ligi francuskiej. Po upgrade'zie będzie miał siedemdziesiąt siedem tempa, osiemdziesiąt dwa podań, osiemdziesiąt siedem defensywy, osiemdziesiąt sześć fizyczność, aczkolwiek tutaj do niego Tutaj będzie potrzebna jego, jego karta w formie, czyli karta osiemdziesiąt trzy, aczkolwiek po tym upgrade'zie no, wygląda bardzo, bardzo solidnie, dlatego myślę, że, że jest też warty, warty przemyślenia. Kolejny zawodnik również z Premier League to będzie Konate. Jest to zawodnik z Liverpoolu, Francuz w dodatku, także tutaj jeśli chodzi o połączenie, to jeden z najłatwiejszych zawodników do połączenia w naszym składzie. Po upgrade'zie będzie miał siedemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt pięć fizyczność, osiemdziesiąt pięć defensywa. Myślę, że bardzo dobry kandydat właśnie do umieszczenia go w składzie, zwłaszcza że bardzo łatwo będzie go zlinkować. Davinson Sanchez to kolejna karta, nad którą warto się zastanowić z uwagi na statystyki, jakie będzie miał po upgrade'zie, czyli osiemdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt pięć defensywy, osiemdziesiąt sześć fizyczności. Jedyny minus jest taki, że gra w lidze tureckiej. No jeszcze parę lat temu grał w Premier League. No niestety tutaj, jeżeli chodzi o połączenie go, będzie troszeczkę ciężko, aczkolwiek biorąc pod uwagę właśnie te statystyki, jeżeli macie jeszcze jakiegoś zawodnika właśnie z ligi tureckiej bądź Kolumbijczyka, to myślę, że, że nie powinno być aż takiego wielkiego problemu z połączeniem, zwłaszcza że ikony również w naszym składzie pomagają w linkowaniu zawodników właśnie z takich lig. Kolejny zawodnik z ligi francuskiej to Kevin Danso. Po upgrade'zie będzie miał osiemdziesiąt tempa, osiemdziesiąt dwa defensywy i osiemdziesiąt osiem fizyczności, także tutaj pod tym względem naprawdę się zawodnik wyróżnia. Jedyny minus to, to jego narodowość, także tutaj zgranie może być troszeczkę trudniejsze, aczkolwiek myślę, że również jeśli gracie ligą francuską, w większości e, właśnie tych zawodników macie w swoim składzie, tutaj akurat to zgranie nie powinno być problemu. Kolejny zawodnik z, <laughs> również z ligi francuskiej to Jean-Clair Todibo. Zawodnik, który po upgrade'zie będzie miał siedemdziesiąt dziewięć tempa, osiemdziesiąt siedem defensywy i osiemdziesiąt pięć Defe-, przepraszam, osiemdziesiąt pięć fizyczności. Tutaj również będzie potrzebna jego karta w formie oceniona na osiemdziesiąt dwa, ale po upgrade'zie jest naprawdę, naprawdę konkretnym zawodnikiem i dlatego również warto wziąć go pod uwagę, jeżeli właśnie gracie ligą francuską, bądź nie, bo gdyż jest Francuzem, także również jeżeli macie skład w jakiejś mierze złożony właśnie z tych zawodników z Francji, to też Todibo nie powinno być problemu ze zgraniem. Federico Gattoni to zawodnik z ligi hiszpańskiej, Argentyńczyk z Sewilli. Tutaj po jego całkowitym upgrade'zie, do którego będą potrzebne dwa, dwa wyzwania ewolucji, no będzie miał w sumie osiemdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt siedem defensywy i osiemdziesiąt osiem fizyczności, cztery, cztery gwiazdki słabszej nogi w dodatku. Także tutaj, no niestety, trzeba wykonać dwa wyzwania ewolucyjne, Trailblazers i właśnie tego wyzwania Centurionów, aczkolwiek no statystyki, jakie dostaję na koniec, no myślę, że są warte, warte również przemyślenia. Jeżeli gracie ligą hiszpańską bądź Argentyńczykami, to jak najbardziej <laughs> Gattoni powinien się znaleźć w waszym składzie. I ostatnia karta na liście, taki dosyć nieoczywisty wybór, aczkolwiek właśnie nie chciałem płynąć z nurtem i wybierać tylko takich najbardziej oczywistych zawodników.
To jest Mwanga, czyli zawodnik również z Ligi Francuskiej, Francuz w dodatku, który po totalnym upgrade'zie, ale do którego potrzebne są trzy wyzwania ewolucyjne, będzie miał osiemdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt cztery defensywy, osiemdziesiąt osiem fizyczności, osiemdziesiąt jeden podań, siedemdziesiąt osiem driblingu. W dodatku może grać również jako S P D i myślę, że nawet tam by się lepiej sprawował niż właśnie na samej obronie, ale to już oczywiście od Was wyleży, zależy, ale trzeba tutaj wykonać trzy ewolucje, czyli center back podczas Trailblazers, box to box pomocnik i do tego jeszcze wyzwanie Centurionów, środkowy obrońca. Aczkolwiek mówię, karta jest na tyle uniwersalna, że można grać nim i na środku obrony, i na środku pomocy. Także to by było tych dziesięć kart na dzisiaj. To będzie tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia. Na razie, hej.